Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Wierzbicka i jestem autorką książki Elf do zadań specjalnych. I chciałabym teraz przeczytać mój ulubiony fragment, a potem odpowiem na kilka pytań związanych z książką. Obowiązek wzywał, więc elf, rad nie rad, przeczytał jeszcze raz dokładnie adres. Zacisnął powieki i z całych sił dmuchnął w czarodziejski gwizdek. Kiedy otworzył oczy, stał na odrobinę wytartym dywanie w dużym pokoju o kolorowych, pomazanych kredkami ścianach. Wzdłuż jednej z nich stały regały z mnóstwem książek i kolorowych budowli z klocków. Na szczęście żadnych ludzi, ani dorosłych, ani tych malutkich, nie było w zasięgu wzroku. Wiercipiętek szybko skoczył za ciemnobłękitną zasłonę. Uff, jestem bezpieczny, pomyślał z ulgą i w tym momencie zauważył, że na parapecie siedzi mały chłopczyk i zdziwiony patrzy wprost na niego. Oj, Franek, tak? Czy jest jakaś szansa, że weźmiesz mnie za wielką gadającą mysz przebraną w czerwoną czapeczkę? A ja sobie zaraz pójdę i będziemy udawać, że w ogóle mnie tu nie było. Zaproponował z odrobiną nadziei Wiercipiętek. Chłopczyk szybko i zdecydowanie pokręcił głową. Na jego buzi lęk mieszał się z podekscytowaniem. Jesteś elfem, prawda? Widziałem takich jak ty na ilustracjach w książeczce. Wiercipiętek westchnął ciężko i zdjął czapeczkę, by ręką otrzeć pot z czoła. No, tak, przyznał się z ociąganiem, ale proszę, nie mów nikomu. A ja w zamian przymknę oko na jakieś twoje niegrzeczności. No nie wiem, nie umycie zębów wieczorem, nie zjedzenie owsianki na śniadanie. Ale ja zawsze zjadam śniadanie i myję zęby porządnie. Przecież jak się ich nie myje, to mogą się zrobić dziury. Brrr. Franio aż się wzdrygnął. No dobrze, to zróbmy tak. Ty nikomu nie powiesz o moim istnieniu, a ja w zamian poproszę elfy w fabryce, żeby dodały do twojego zamówienia jakąś ekstra zabawkę. Co ty na to? Chłopiec pociągnął się w zamyśleniu za ucho. Mam dużo zabawek, ale wiesz co? Możemy się umówić tak. Ja nikomu o tobie nie powiem, a ty mi załatwisz. Załatwisz. Ale nie, to bez sensu. Nie uda się. Franek zwiesił smutno głowę. Co się nie da? Wszystko się da. Nie chcę się chwalić, ale jestem jednym z najlepszych i najbardziej zaufanych pomocników świętego Mikołaja. Tak mówiąc między nami, jego prawą ręką. Beze mnie nie byłoby świąt. To co byś chciał? Elektryczną kolejkę? Całe pudło klocków? Samochód na baterię? A załatwiłbyś mi babcię? Chłopcu zabłysły oczy.
Zawsze marzyłam, żeby zostać pisarką i zawsze pojawiały mi się w głowie pomysły na różne historie i opowieści, ale nie miałam jakoś w sobie siły i odwagi, pewnie wiary w siebie, żeby je zacząć zapisywać. Dopiero spróbowałam wysłać swoją bajkę na konkurs Piórko. W pierwszym roku, kiedy się odważyłam, nic się nie zdarzyło, nie dostałam się nawet do finałowej setki. Ale stwierdziłam, że spróbuję za rok z inną bajką. I wygrałam. Moja bajka została wydana, co naprawdę dodało mi skrzydeł. I zaczęłam zapisywać te swoje różne opowieści i bajki. W ten sposób właśnie też pojawił się Elf do zadań specjalnych. Mam nadzieję, że bardzo sympatycznym. Przede wszystkim jest bardzo życzliwy, ma dobre serce, choć teoretycznie jego zadaniem jest sprawdzanie poziomu grzeczności dzieci, to tak naprawdę zawsze staje po ich stronie i pomaga im w rozwiązywaniu różnych ich kłopotów, problemów. Pierwszym czytelnikiem moich tekstów dla dzieci jest moja córka Julka. Ma 8 lat, już sama czyta. Bardzo lubi moje bajki i ciągle się domaga następnych. W mojej książce chciałam przekazać, że w świętach Bożego Narodzenia najważniejsze dla dzieci nie są wcale materialne prezenty, tylko właśnie ten wspólnie spędzony czas, bliskość, czułość, nasze zainteresowanie ich sprawami. To jest naprawdę najpiękniejsze, co możemy dać z siebie dzieciom. I to nie tylko w święta Bożego Narodzenia. W pierwszej połowie następnego roku mają się ukazać moje bajeczki dla młodszych dzieci, takich 3-4-latków. Poza tym wysłałam dwie propozycje wydawnicze i czekam na jakąś odpowiedź wydawnictw. Pewnie będę pisała kolejne bajki, bo moja córka nie może się już ich doczekać. Bardzo radośnie, bo dużo bawię się z dziećmi. Najpierw w pracy z moją kochaną przedszkolną grupą, potem w południu z moją trójką własnych dzieci. No i kiedy już się czymś zabawią albo pójdą spać, to wtedy próbuję pisać kolejne książki.
Pani Kasiu, mam pytanie. Czy pani lubi dostawać prezenty?
Bardzo, ale chyba jeszcze bardziej lubię je dawać. To ogromna frajda widzieć radość na twarzy obdarowanego.
Czy kiedyś pani widziała świętego Mikołaja? Czy pani świętego Mikołaja?
Nie, tak na żywo to nie. Ale wiecie co? Wcale nie jestem pewna, czy chciałabym go zobaczyć tak wyraźnie z bliska. Wydaje mi się, że wtedy święta Bożego Narodzenia straciłyby troszkę magii. Chyba wolę go sobie wyobrażać i tak co roku wypatrywać jego sań na niebie, nasłuchiwać dźwięku dzwoneczku.
Jaka pani jest ulubiona pora roku?
Chyba każdą lubię. Wiosna jest super, bo robi się ciepło i mogę wreszcie przestać nosić czapkę. Latem można jeść lody. Jesienią robię mnóstwo ludzików z kasztanów. No a zima, no to w ogóle fajnie, bo można zjeżdżać na sankach i robić bałwana. No i czekać na Świętego Mikołaja.
Pani Kasiu, czy pani napisała list do Mikołaja?
Nawet 3 listy. Przynajmniej pomagałam w ich pisaniu, każdemu z trójki moich dzieci.
Jaka jest Pani ulubiona potrawa świąteczna?
Makowiec i śledzie. Przez całą Wigilię mogłabym jeść tylko to. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku i razem z moim elfem do zadań specjalnych chcielibyśmy życzyć wszystkim zdrowych, spokojnych, magicznych przygotowań do świąt Bożego Narodzenia.